Subskrybuj nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Będzie to ostatnia nauka dotycząca tego pierwszego sposobu udziału we mszy świętej jako współofiarujący. I chciałbym na zakończenie powiedzieć o stopniu udziału poszczególnych ofiarujących we mszy świętej w tej ofierze, w ofierze mszy świętej. Ja już o tym mówiłem między wierszami w tych ostatnich naukach, ale chciałbym jakoś to uporządkować tak bardziej, tak zebrać w całość, żeby to było jaśniejsze. I tak, w największym stopniu we mszy świętej, w ofierze mszy świętej właśnie ofiarującym jest nasz Pan Jezus Chrystus. I to jest oczywiście bezkompromisowe stwierdzenie, ponieważ sam Pan Jezus siebie złożył w ofierze. On dał nam tę ofiarę. On jest czynnym, który uczestniczy w tej ofierze mszy świętej, a więc On ją składa. On jest tą ofiarą, On ją składa w sposób czynny przez swoje człowieczeństwo. Oczywiście posługuje się, jak mówiłem, kapłanem, ustami kapłana, ale to On jest tak naprawdę tym, który tę ofiarę składa. Mało tego, gdyby nie nasz Pan Jezus Chrystus, nie mielibyśmy ofiary, nie byłoby mszy świętej. Sam kapłan nic by nie zdziałał, a więc nawet sama gotowość kapłana nic by nie pomogła, gdyby nie składana ofiara przez naszego Pana Jezusa Chrystusa w każdej mszy świętej. W każdej On czynnie działa przez złożenie tego aktu swojemu Ojcu, a więc mistycznie umiera On na ołtarzu. A więc to zawsze powinniśmy pamiętać o tym i to jest najważniejsze. Najważniejszym, który ofiarowuje się Bogu Ojcu, jest nasz Pan Jezus Chrystus. On składa tę ofiarę rzeczywistą, prawdziwą, w sposób mistyczny na ołtarzu. Oczywiście zaraz po Chrystusie jest kapłan, bez którego także nie moglibyśmy uczestniczyć we mszy świętej, ponieważ to kapłan jest przeznaczony do tego, żeby złożyć ofiarę mszy świętej, a więc nikt z wiernych nie może przyjść do kościoła i złożyć ofiarę mszy świętej, nawet gdyby powtórzył wszystkie zdania, gesty, cały obrzęd dokładnie, ubrany w te same szaty i dokładnie by zrekonstruował przebieg mszy świętej, nie złoży ofiary mszy świętej, ponieważ do tego trzeba mieć udzieloną władzę. A władzę udziela sam Pan Bóg, znaczy posługuje się Kościołem Świętym. Kościół Święty wyświęca kapłanów, powierzając im tę władzę, ale ją otrzymał Kościół od samego Boga i te wybrane osoby mogą składać ofiarę mszy świętej. A więc msza święta niejako została dana w depozyt Kościołowi. Jest to dar pewien. Pan Jezus przekazał ją Kościołowi, ustanawiając w wieczerniku w Wielki Czwartek, pozostawił ją apostołom i jej następcom ich, a więc całemu Kościołowi, w darze ofiarę mszy świętej jako najdoskonalszy sposób oddania czci Panu Bogu, przebłagania Go, wyjednania łask, złożenia dziękczynienia Panu Bogu i źródło świętości dla nas, uświęcenia. A więc to złożył Pan Bóg w Kościele Świętym i polecił składać ofiarę mszy świętej. I dlatego z tego powodu do Kościoła należy ofiara mszy świętej. Oczywiście nie na takiej zasadzie, że Kościół może zrobić co chce, bo ma być posłuszny Panu Bogu, ale Kościół ma chociażby władzę zmieniać pewne obrzędy dotyczące mszy świętej. Istoty nie może zmieniać, ale pewne obrzędy i co jest z tym związane, bo taką władzę Kościół otrzymał i ofiara mszy świętej została złożona niejako tak w cudzysłowie w ręce Kościoła. I ofiara została powierzona Kościołowi, więc wyjaśnimy sobie, czym jest Kościół. No, myślę, że to dla wielu jest jasne, ale to, żeby to też tak wybrzmiało. Kościół założony przez Pana Jezusa jako pewna instytucja, wspólnota religijna, ale przekracza to oczywiście te sformułowania, bo najlepiej powiedzieć, żeby oddać pełnię Kościoła, że to jest mistyczne ciało Chrystusa. Głową tego ciała jest sam Chrystus, a my członkami, każdy, W hierarchii oczywiście pewnej papież, kardynałowie, biskupi, duchowieństwo, wierny lud, zakonnicy, osoby dziewice konsekrowane, wdowy konsekrowane itd. No tam różne takie stany są w Kościele. I my włączeni jesteśmy do Kościoła poprzez chrzest święty. Przez chrzest stajemy się członkami Kościoła w sposób duchowy. Od tego momentu zaczyna płynąć w naszych żyłach no, Boża krew, tak byśmy nazwali mistycznie, ale w sposób widzialny do tego Kościoła jesteśmy włączeni przez uznanie hierarchii kościelnej, a więc łączność z papieżem, biskupami, z duchowieństwem. Bo chrzest święty nas włącza do Kościoła, ale widzialnie można być poza Kościołem. No chociażby tak odwracając się od Kościoła, czyniąc grzech, popadając w błąd, ale chrzest może na przykład być ważny, tak? Są różne odłamy, w których ważny jest chrzest, a więc przynależą oni w jakiś sposób do Kościoła, ale nie w sposób widzialny, bo nie uznają hierarchii kościelnej. A więc ten, kto uznaje hierarchię kościelną, ten jest w pełnej łączności w tym Kościele i należy w pełni do Kościoła Świętego. I temu oto Kościołowi zostały powierzone sakramenty, a wśród nich sakrament Mszy Świętej. Najważniejszy, największy z sakramentów, bo jest to ofiara samego Chrystusa Pana. I teraz w jaki sposób, już przechodzimy dalej, w jaki sposób ci, którzy przynależą do Kościoła, są tymi, którzy składają ofiarę Mszy Świętej. Dlatego, że kapłan, kiedy składa ofiarę Mszy Świętej, czyni to w imieniu całego Kościoła. Nawet jeżeli nikt nie jest obecny na Mszy Świętej, to kapłan czyni to w imieniu nie tylko własnym, ale całego Kościoła. A więc on jest takim urzędowym przedstawicielem Kościoła i w sposób urzędowy składa ofiarę. Ja wiem, że może to słowo nam tak się źle kojarzyć z różnymi konotacjami tutaj ziemskimi, ale oddzielmy je teraz. Mówię urzędowym w znaczeniu uznanym, tak oficjalnym, uznanym przez Pana Boga, delegowanym przez Kościół. No nie wiem, można tu różnych słów użyć, oczywiście one nie oddają tego bogactwa, tej treści, duchowej treści tego, ale on jest przedstawicielem Kościoła, kapłan, i składa ofiarę publiczną, kult publiczny, nie prywatny. Żadna msza święta nie jest prywatna. Chociażby ją kapłan sprawował przy zamkniętym kościele i sam jeden, to składa ofiarę publiczną kult całego Kościoła i w imieniu wszystkich wiernych, o czym mówi, odmawiając modlitwy w czasie mszy świętej, bo mówi, wspomina papieża, biskupów, duchowieństwo całe, cały lud Boży, a w sposób szczególny tych, którzy są obecni na mszy świętej, o czym za chwilę też powiem. Ale teraz dlatego ofiara mszy świętej, każdy ją składa, cały Kościół, a więc każdy wierny. Ale teraz oczywiście stopień udziału wiernego może być różny. I zacznę może od tych, co są najdalej, albo może tych, co są poza. Ofiara mszy świętej została dana Kościołowi, ale niejako całej ludzkości, dlatego że tak jak odkupienie za całą ludzkość dokonało się, chociaż zbawieni nie wszyscy będą, ale odkupieni zostali wszyscy, to znaczy każdy grzech każdego człowieka, nawet tego, który nie uznaje Pana Boga, jest daleko i nigdy nie będzie chciał uznać, to każdy grzech został odkupiony w takim znaczeniu, że każdy ma szansę na zbawienie, ale nie każdy zbawienia dostąpi. I tak samo ofiara mszy świętej, ponieważ to jest powtórzenie mistyczne ofiary krzyżowej, a więc niejako służy całej ludzkości, ale nie skorzystają z łask i darów ci, którzy są całkowicie poza Kościołem, poza Panem Bogiem, a więc którzy odrzucili Pana Boga i Kościół Święty. Ci, którzy zadeklarowali, nie mówię o tych, którzy nie wiedzą, nie znają, nie poznali. Ja mówię o tych, którzy wiedzą, mają świadomość, a odrzucili. Ci, którzy są w ekskomunice, karze kościelnej, jest najgorsza kara, którą człowiek może otrzymać. Takie osoby pozostają poza Kościołem, a więc żadnej łaski nie otrzymują. Dlatego kara ekskomuniki jest straszną karą. To lepiej mają nawet ci, którzy nie są chrześcijanami albo nie są katolikami, a należą do różnych odłamów, tych protestanckich i innych, tak, tych, którzy odeszli, odłączyli się od Kościoła Świętego, to oni w jakiś sposób w łączności są. Oczywiście tutaj zależnie od tego, w jakim stopniu popadli w ten błąd, świadomie czy nieświadomie. No, tutaj można wnikać szerzej i głębiej, ale generalnie ofiara mszy świętej także za nich jest składana ku nawróceniu ich, ku poznaniu prawdy dla tych, którzy gdzieś błądzą w ciemnościach, są daleko. Ale oczywiście ofiara mszy świętej przede wszystkim jest dla wiernych Kościoła składana, czyli dla tych, którzy są przez chrzest włączeni w Kościół i uznają hierarchię kościelną, a więc dla katolików. I teraz ta ofiara mszy świętej, jeżeli chodzi o wiernych katolików, też jest zależna od kilku czynników. Pierwszy to jak Jaka jest ich intencja uczestnictwa we mszy świętej, czyli czy jest świadomość składania ofiary, jaka jest ta świadomość, czy właśnie mają taką intencję, nawet kiedy nie są na mszy świętej, bo można duchowo się łączyć we mszy świętej, która jest gdzieś sprawowana, na przykład chory leży, wie, że w kościele parafialnym jest sprawowana, składana ofiara, może duchowo się łączyć. I w każdym momencie możemy się duchowo połączyć z ofiarą mszy świętej, która przecież na całym świecie jest w każdej godzinie składana. Ale oczywiście to jest taki udział najmniej owocny dla nas, ale może też nam przysporzyć wiele, wiele darów i łask. A więc intencja, z jaką bierzemy udział w ofierze mszy świętej. Dalej, jaka jest nasza pobożność, wiara, zaangażowanie, bo można być nawet w kościele na mszy świętej, podpierać gdzieś filar, nawet czasem coś odpowiedzieć, ale pobożność może być słaba, więc stopień, w jakim składamy ofiarę, jesteśmy włączeni do tej ofiary, też zależy od wewnętrznych pobudek i wewnętrznej pobożności, miłości do Pana Boga, rzekłbym, i wiary. Dalej stopień też udziału zależy od posług, które pełnimy. Ministranci bliżej są ołtarza, posługują do mszy świętej, a także w większym stopniu składają ofiarę i uczestniczą w niej ci, którzy złożyli intencję na daną mszę świętą. O intencjach to będę się starał jeszcze może powiedzieć później. Ale też jest udział pełniejszy, kiedy ktoś złoży ofiarę mszy świętej. No i tutaj trzeba jeszcze zaznaczyć, że pełniejszy udział w ofierze mszy świętej, kiedy się ją składa, jest wówczas, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą i wtedy, kiedy jesteśmy w stanie łaski uświęcającej przede wszystkim. Bo pozbawieni łaski uświęcającej oczywiście ofiarę mszy świętej składać możemy, bo ona może posłużyć ku nawróceniu naszemu, ale na wiele łask nie uzyskamy przez to, że dusza nasza jest martwa. A więc jesteśmy w Kościele jako martwy członek Kościoła, martwa cegła, nie żywa, a martwa. I teraz ofiara mszy świętej może nam i będzie nam przysparzać łask ku nawróceniu, byśmy powrócili do życia Bożego. I dlatego to nie jest bez znaczenia, czy w stanie grzechu śmiertelnego uczestniczymy we mszy świętej i składamy tę mszę świętą. Także jak ważna jest dusza nasza, usposobienie nasze wewnętrzne wówczas, kiedy przychodzimy na mszę świętą i składamy ofiarę mszy świętej.
I dlatego każdy z nas powinien na to zwrócić uwagę, by był w pełni świadomie ofiarującym, składającym ofiarę mszy świętej. I mam nadzieję, że będzie nasz coraz większy i pełniejszy udział w ofierze mszy świętej. Co daj Panie Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek. Polub, wspieraj, podaj dalej.